Cześć, tu Klaudia, witam Was na kanale Rossmann Polska. Dziś mam dla Was makijaż w stylu wilka, wilkołaka, który możecie wykorzystać na imprezy przebierane. Jeżeli podoba Wam się to, co widzicie, zostańcie ze mną do końca filmu. Przed rozpoczęciem makijażu zakryłam brwi, użyłam w tym celu zmywalnego kleju, pudru i korektora. A teraz przechodzimy do reszty twarzy i na początek baza. Kolejny krok to oczywiście podkład. Ja tutaj mam dwa podkłady, zmieszam je razem, żeby stworzyć idealny odcień. Podkład rozprowadzam używając zwilżonej gąbeczki. Po podkładzie oczywiście pora na korektor. Sięgam tutaj po korektor w jasnym odcieniu i nakładam go pod oczy. Żeby utrwalić całość, twarz matuję pudrem. Puder nakładam teraz tylko w okolice strefy T, ponieważ resztę twarzy będę jeszcze konturować na mokro. Używam w tym celu tylko ciemniejszego koloru, którym zaznaczam policzki i czoło. Sięgam teraz po gąbeczkę i rozcieram wszystko razem. Po konturowaniu na mokro pudruję resztę twarzy tym samym pudrem. Teraz pora na tradycyjne konturowanie i używam tutaj bronzera w chłodnym odcieniu. Przy tym makijażu możemy postawić na nieco mocniejsze konturowanie, ponieważ zamieniamy się w wilkołaka. Zostaję przy tym samym produkcie, czyli przy bronzerze i konturuję mój nos. Konturowanie zaczynam wysoko przy brwiach i prowadzę dwie proste kreski przez całą długość mojego nosa. Bardzo mocno zaznaczam również samą końcówkę nosa, tak żeby stworzyć wilczy nosek. Sięgam teraz po czysty pędzel i delikatnie rozmywam, blenduję. Teraz pora na baking, czyli dużą ilość sypkiego pudru nakładam zwilżoną gąbeczką w wybrane okolice mojej twarzy. Puder nakładam przede wszystkim pod oczy w dużej, dużej ilości.
Puder zostawiam na twarzy na czas malowania oczu i przechodzę teraz do makijażu brwi. Zaczynam od zaznaczenia dolnej linii brwi i prowadzę je prosto ku górze. Krótkimi ruchami domalowuję pojedyncze włoski, tak żeby brwi wydawały się pełniejsze. Teraz pora na makijaż oka i na początek oczywiście baza pod cienie. Bazę rozprowadzam na całej powiece, aż po brew. Przechodzimy do cieni i sięgam po ten beżowy, matowy cień. Cień aplikuję na całej powiece. On sprawi, że baza będzie zagruntowana i cienie łatwiej będą się porozprowadzać. Zostaję przy tej samej palecie i sięgam teraz po cień Peach Cream, który aplikuję w załamaniu powieki. Ten cień aplikuję dosyć wysoko i mocno wyciągam go w zewnętrznym kąciku. Ten sam cień od razu aplikuję na dolnej linii rzęs. Dla pogłębienia efektu sięgam teraz po róż z palety Wibo i aplikuję go również w załamaniu powieki. Zmieniam pędzel na czysty i delikatnie rozcieram granice cieni. Wracam teraz do tej samej palety, sięgam po cień Sparkling Nude. Jest to beżowy, błyszczący cień, więc możecie skorzystać z jakiegoś innego zestawienia. Sięgam teraz po ciemny, matowy, brązowy cień i aplikuję go w zewnętrznym kąciku. Sięgam teraz po ten sam pędzel, którym wcześniej aplikowałam puder na całej twarzy i zamiatam teraz nadmiar pudru sypkiego. Nadmiar pudru nałożyłam wcześniej po to, żeby wyczyścić kontur mojej twarzy w tym miejscu, a także żeby zapobiec jakby osypywaniu cieni, a jeżeli cienie się osypią, to żeby po prostu wszystko sobie delikatnie zdjąć. Zostaję teraz przy tym samym ciemnym brązowym cieniu i zaznaczam nim końcówkę mojego nosa. Będę teraz malować kreski na moich powiekach i użyję w tym celu dwóch eyelinerów. Jednego w sztyfcie, w pisaku, a drugiego w płynie.
Jak widzicie, namalowałam bardzo długie, ale też niekoniecznie perfekcyjne kreski, ponieważ za chwilę zasłonią je sztuczne rzęsy. Zanim przykleję sztuczne rzęsy, muszę wytuszować swoje własne pogrubiającą maskarą. Wracam do tego samego brązu z tej samej paletki i pogłębiam konturowanie mojej twarzy. Sięgam teraz po jasny rozświetlacz i nakładam go na szczyty kości policzkowych i szczyt mojego nosa. Odrobinę rozświetlacza nakładam również w wewnętrzne kąciki oczu. I na koniec makijaż ust. Sięgam tutaj po duo z Lovely. Jest tutaj konturówka i matowa pomadka w odcieniu Milky Brown. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeżeli film Wam się podobał, koniecznie dajcie kciuki w górę i subskrybujcie kanał Rossmann Polska po więcej tutoriali. Do zobaczenia!
Hej, z tej strony Karolina.
Cześć, tu Klaudia. Razem z Rossmannem przygotowaliśmy dla Was świetny konkurs
Wystarczy, że zrobicie sobie zdjęcie waszego,
imprezowego, strasznego, mrocznego makijażu.
wrzucicie je na Instagram z odpowiednimi hashtagami, które znajdziecie w opisie tego filmu.
Do wygrania są świetne nagrody, więc nie pozostaje mi nic innego niż zachęcić Was do udziału.
Życzę Wam powodzenia. Do zobaczenia!